When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close.
Szczęść Boże, kochani, witajcie. Nazywam się siostra Matylda i przemawiam do Was z najwspanialszej i najpiękniejszej wsi na Mazowszu o nazwie Szymanów. Czemu takiej wspaniałej? No bo wieś jak wieś, prawda? Poczta, punkt apteczny, parę spożywczaków. No jeszcze supermarket nam ostatnio wybudowali, więc jest super. Aczkolwiek wieś jest oczywiście wspaniała z zupełnie innej przyczyny, a mianowicie mieści w sobie stary, zabytkowy pałac Lubomirskich, a w nim liceum dla dziewczyn w Szymanowie. Te właśnie dziewczyny potocznie nazywają się Szymanówki i jak zobaczycie w tytule filmiku, są tutaj od 1908 roku, czyli skandalicznie długo. I skąd pomysł na filmik? Ano z tej prostej przyczyny, że skoro Szymanówki są tak skandalicznie fajne, to czemu wam ich nie pokazać? Po prostu. Zatem bądźcie z nami, śledźcie nas i przez kilka krótkich mini filmików opowiemy wam o szkole dla dziewczyn w Szymanowie. Do zobaczenia! Zatrzymaj!
Only you have the magic technique. When we sway, I go up, I go up.